Okej, cześć siemano, ja jestem Volton i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, dziękuję, a my od razu przechodzimy do filmiku. Tak więc, w tym odcinku chciałbym wam pokazać kolejny sposób na zrobienie gry trzy D w Scratch, mianowicie Raycast. Zauważyłem, że poprzedni filmik naprawdę bardzo dobrze się przyjął. Jakieś, nie wiem, pierdyliard e, wyświetleń tam było. Em, mianowicie jakieś około trzystu, co jest dla mnie bardzo, bardzo dużo. Em, więc postanowiłem zrobić drugi taki filmik, mianowicie z innym sposobem. I ten sposób polega na tym, że rysuję, rysuję linię na ekranie, zależnie od tego, gdzie znajduje się gracz na takim polu. Mm, Wiem, że to jest trochę takie dziwne, że nie powinno to tak naprawdę działać, ale ten kod jest stworzony po to, żeby Wam ułatwić już na przykład poziomy, żeby Wam ułatwić tutaj ustawianie gracza w grze. Na przykład możesz ustawić mu Y, nawet nie mam pojęcia, jak mu, jak mu można ustawić Y, to chyba po prostu się Y mu ustawia jako ym, Z albo X, bo Y tutaj nie ma, na przykład nie można wcisnąć spacji, bo wtedy zaczyna, wtedy po prostu zaczyna się gra. I tutaj w tej grze chodzi o to, żeby najpierw pobić tego gościa z Wolfensteina trzy D, a, ym, a potem po prostu przejść przez labirynt. I tak naprawdę e, tutaj teraz Wam pokażę, ja zeskroluję na dół i całkiem do góry, żebyście mogli przepisać ten kod. Ym, I chodzi tutaj mianowicie o to, że po prostu jak widzicie tutaj tą mapę, jak widzicie tą tutaj mapę, to mm, właśnie te kwadraty i te linie się tutaj liczą wszystkie. Dlatego, że jeżeli na przykład, nie wiem, usuniesz to, usuniesz tą linię i zasejwujesz tutaj projekt i znowu uruchomisz grę, to wtedy tego czegoś nie będzie. Jak widzicie, jest to bardzo, jest to bardzo fajne do sobie tutaj e, mieszania z polami e, i tak dalej, i tak dalej. Co jest naprawdę, co jest naprawdę według mnie zarąbiste, że można tak zrobić. I właśnie napisałem ten kod po to, żeby Wam ułatwić to ustawianie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj, tutaj jest wszystko zdefiniowane, czyli na przykład tutaj już piszę, że um, na przykład jeżeli naciśniesz W, to wtedy idziesz naprzód i renderuje ci się kolejne no, y, zupełnie nowe pole z nowymi rzeczami i się to dzieje No, umówmy się, Scratch nie jest aż tak dobrym programem i nie ma aż tak dobrego engine'u, co oznacza, że sama gra dosyć laguje. Jest na jakichś dziesięciu piętnastu F P S-ach, co nie jest zbyt dobre, wiem, ale to jest, yy, to jest właśnie yy, minus tego, tego sposobu, którego nie ma w tamtym, ale od tamtego minus to jest to, że można ustawić tylko limitowaną ilość kwadratów albo kształtów w, na jednej scenie. Ale tutaj to jest tak naprawdę, że trochę to renderowanie długo trwa i jest to, jest to dosyć ten, yy, no jest to tro-, trochę dosyć irytujące i trochę przeszkadza, ale no cóż, nie da się nic z tym zrobić. Jak widzicie, próbowałem to tutaj już kombinować, ale nic mi się nie udało zmienić. Więc jak tutaj widzicie, tutaj jest zdefiniowany move, tutaj jest zdefiniowany render. Możecie sobie to wszystko przepisać. Um, od tego tak naprawdę jeszcze Wam pokażę. Tutaj, tutaj ty też możesz się zmienić. Set pen shades to one i set um, array razy coś, ponieważ jeżeli te dwie opcje zmienicie, to tutaj będzie się inaczej renderowało, na przykład szybciej albo wolniej. Też próbowałem zrobić, troszeczkę się udało, troszeczkę próbowałem podbić e, F P S, ale z ekstra nagrywaniem na tym to zbytnio nie będzie, wiecie, kooperować, bo mam jakiś słaby komputer nawet. Um, I tutaj set pen shades e, razy jeden, to oznacza, że a, z, e, z e, ray razy trzy, to oznacza, że pole będzie mniejsze albo większe e, renderowania. To znaczy, że gra może być w jednym takim okienku, na przykład jeżeli chcecie zrobić, nie wiem, przypuśćmy, że em, system operacyjny, nie wiem, to niektórzy robią systemy operacyjne w Scratchu. Nie polecam, ale można coś takiego zrobić, to wtedy byłoby fajnie, gdybyś mógł to z-, zrobić w okienku, lub mogłabyś. E, I właśnie tutaj mo-, to można zrobić, a tutaj się renderuje kolorki, czyli na przykład jeżeli jesteś w danym polu, to wtedy dane kolorki widać inaczej, jak tutaj widzicie. Czekajcie, na chwilę pobijemy tego bossa. Jak widzicie, to trochę słabo to działa, ale ten Wolfenstein, no, nie jest w ogóle boss, to jest po prostu przeciwnik w-, z Wolfensteina trzy D, z tego wziąłem. Um, I jak widzicie, o, jak widzicie, trochę to tutaj trwa, żeby się przemieścić. Um, ale kolorki tam się ogólnie zmieniają. Nawet nie wiem, gdzie byłem.
Mm, ale po prostu kolorki się będą zmieniały i tak dalej, i tak dalej. Tutaj to tak naprawdę nic bym nie zmieniał. Chyba że em, tutaj szybkość, to tutaj można zmienić. Ale gdybym był wami, to bym nic tutaj nie zmieniał, a tutaj, tutaj to można sobie praktycznie wszystko zmienić. Byleby, mie, byleby nie za dużo mieszać, bo jak za dużo się miesza, to wtedy e, się dzieją dziwne rzeczy. Czekajcie. A można też tak zrobić. Czekajcie, jeszcze na chwilę spróbuję zrobić to z, z Ghostem. Właściwie nie wiem wtedy, co usunąłem. Nie, no nic nie usunąłem. Ale dobra, tak naprawdę to o to chodzi w tej grze. Mm, I to tak naprawdę wszystko, no. Zostawcie łapeczkę w górę, sobie dzwoneczkiem, dziękuję. Jeżeli chcecie zobaczyć e, ten projekt i w niego zagrać samemu, to tutaj macie moją nazwę na Scratchu. Em, zróbcie jeszcze, zapauzujcie jakiś film w danym momencie, żebyście mogli przepisać ten kod, jak chcecie. Em, no i co, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!